Siemaneczko. Przybyłem pod tego dęba pokopać, póki zima nie zastanie i nie zamarznie wszystko. Po drodze wpadły taki kawał druta jakiegoś innego czara z magnesu oczywiście, suchego. No co, kopaczka i pokopiemy. Śnieżek pruszy, widać zima ma zamiar mocniej zaatakować, więc trzeba coś pokopać, zanim to śnieg przykryje. Patrzcie, jaka jebitna żarówa. Nie ma nic napisane, bym przeczytał ile to, ale na pewno to nie jest to małe. No i powiem, wykopało się kawałek linoleum jakiegoś. Takie druciki. Śmietanówka niestety uszkodzona. Jedna butla na krachelkę. Pakujemy. W tamtą stronę, jak widać, nic już nie ma, więc kopię w tą stronę. Jakiś lakier do paznokci, jakiś dekiel i dalej takie druty, widzicie, wystają. Muszę to wykopać. Tu jeszcze kawałek tego badziewia. Patrzcie teraz, jaki piękny słoik wyszedł. Opisany wek. Ja na to gadam truskawa, bo to taki ma kształt ten wizerunek, że tak powiem. Ale słoik jest, powiem szczerze, bez tych wgłębień, więc on będzie bardzo stary. Jakaś farba gówniana w środku, ale to akurat jest najmniejszy problem, się wyczyści. Ale znajdeczka piękna, nieuszkodzone. No to ten trafia na półeczkę. Super. Patrzcie, teraz bym tylko liście odgarnął. Zara pod liściami musztardówki. Ja rozumiem, że kiedyś gówno było w sklepach i tylko była musztarda i ocet, ale żeby oni aż tyle tych... Patrzcie, wszystko jest pod górą. O, patrzcie. Idzie wyciągać normalnie. Nie trzeba zbytnio kopać. Widzicie? Wszystko jest. Nic tylko brać. O, jakiś pręcik.
Taszka się już ma tak, no. Trochę już wpadło. Dużo jest szyb, więc jakieś okna poleciały. Dobra, zawijamy to. Znalazłem takiego małego znicza, ale co ciekawe, oznaczenie, nie wiem, czy to będzie widać. Nie będzie widać. Może trochę. Oznaczenie huty jest, że tak powiem, w środku. A cały środek ma, tu jest gładkie, nie ma nic, a w środku są wzorki. Ciekawe, nie spotkałem się z takim czymś jeszcze. Dobra, żarówek dużo wyszło i taszka pełna, jak widać. Zmieniamy taszki, jedziemy z drugą. Pamiętacie takie paski? Taki, powiem szczerze, tandetny plastik. Tu sprzączka i pasek taki. Ciekawe do czego taki plastikor. Ja pierdzielę, ale szajs. Teraz wpadło jakieś, nie wiem co to było, cukiernica czy co, ale taka sygnatura. Nie mam pojęcia co to jest. I zaczął sypać śnieg. Widać? Powinno widać. Właściwie takie krupy, nie śnieg. Patrzcie, ja tylko pociągnął taki worek. A patrzcie co wyskoczyło. Jakieś ampułki z jakimś dziadostwem. Czopki, no wiadomo, co niektórym by się przydały. Tabletki. Cholamit. Nie wiem oczywiście co to jest. A, to jakaś reklamówka wyskoczyła. Jeszcze więcej czopków. Jeszcze jakieś. To też cholera wie co to jest. Dobra, zawijam to wszystko. <clears throat> Worek może zostawię, może nie. Zobaczę. O, tu jeszcze czopeczki. Co to jest? Myślałem, że to te elektryczne TPM-y, czy jak się to tam nazywa. A to jakieś naczynie było.
No ale z naciskiem na było. Dobra, złomem posypało. Łopaty, kawałek. To nie wiem, co to jest. Jakieś chyba elektryczne. Sprężyna z jakiegoś tapczana. Takie. Literka U. Kawałek takiej liny. Nie widać. Taki, ale dość w formie. I takie piwesio z Dortmundu. Ciekawe, czy jest data. Teraz to tak jak meble z Ikei składam coś. Nie wiem, co to było. Jakiś dzbanek do kawy może. To chyba to, co tam miałem. Ten kawał taki. Wpadła butelka po mleku. W całości zabieram. Taka to chyba od wycieraczek z jakiegoś auta. Tylko to się świeci jak psu jajca, a to z ziemi wyszło nie wiadomo po ilu latach. I wyszły jakieś kable. Tu trochę miedziuchy, tu też. Tu też miedziuchy, w tym czarnym nie wiem, czy aluminium, czy cokolwiek. I oczywiście jesteśmy na Śląsku, więc wychodzi pełno wąglo, że tak powiem. Tu jakiś pierdylnik. A co to jest? Coś ameliniowego, ale nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy to nie ma ze starego radia, czy z czegoś jakaś osłona na jakąś lampę, czy na coś. No i widzicie, i prawie że druga taszka pełna. No patrzcie, magnes robi robotę. Wyszedł jakiś taki kątowniczek. Fajny ciężar. Kawałek liny. Bardzo niebezpieczne dziadostwo jest taka lina. Powiem szczerze, że tyle, żem se razy w robocie nogi porozwalał o takie stare liny, że głowa boli. Jakieś gwoździe, wiadomo. Teraz taka klapa jakaś z pieca, jakiś lufcik. Powiem, fajny, fajny kotlecior. I oczywiście pełno, pełno gwoździ, innego szajsu. Dobra. Obydwie taszki pełne, ciężkie.
Tam jeszcze ciekawość rzeczywiście mnie zżera, co tam jest w środku. Bo wychodzą jakieś worki, nie worki. Tylko nie chcę bardziej tego rozkopywać, żeby nic tu na wierzchu było, nie zostało. Niech jest tak jak płomie. Widzicie, w miarę posprzątane. Woreczek jeszcze wezmę. A tam może być ciekawie. Ale to już kiedy indziej. To tyle. Powiem szczerze, plecy mnie trochę bolą. Śnieg przestał padać. Fajnie jest. Do następnego, kochani. Cześć.